Co wy na to, jakby zamiast kolejek do specjalistów i innych oszołomów z tytułem D R założyć aplikację Lekarz Elektroniczny? Zgłaszam się do niego, rejestruję się, pod-, wiadomo, że idzie to na fundusz, więc trzeba się zarejestrować i wpisuję mu swoje problemy. Z drugiej strony asystent podaje mi, że na tego rodzaju schorzenia mogę dostać takie lekarstwo, takie lekarstwo lub jeszcze inne lekarstwo. Jeżeli mi to pasuje, zgadzam się, to akurat jest to. Wypisują mi receptę i już jest po wizycie u lekarza. Jeżeli mi to nie pasuje, następny zestaw pytań i propozycji. Wszystkie te tak zwane specjalistyczne przychodnie dostałyby po dzwonach i chyba by te w ko-, ko-, przestaliby naciągać na te sztuczne kolejki. Przyjdź prywatnie. Tu byłoby już po ptokach.